Rycerz Niepokalanej jest nierozerwalnie związany z Niepokalanowem, ale przede wszystkim z osobą świętego Maksymiliana, który był założycielem, pierwszym redaktorem naczelnym.
Niepokalanów jest oczywiście związany z osobą ojca Maksymiliana i z osobą i z rycerzem Niepokalanej. Ojciec Maksymilian y, zakłada rycerstwo Niepokalanej, wspólnotę, która dąży do nawrócenia wszystkich ludzi na całym świecie do Chrystusa, do poznania Matki Bożej. I żeby tą ideę szerzyć, y, zakłada miesięcznik Rycerz Niepokalanej. Pierwszy numer wydaje w styczniu roku dwudziestego drugiego w nakładzie pięciu tysięcy egzemplarzy. Potem ta redakcja przenosi się do Grodna, ale po kilku latach ojciec Maksymilian uznaje, że tamto miejsce już jest za ciasne, ten nasz klasztor franciszkański w Grodnie, dlatego szuka miejsca gdzieś bliżej w centrum, koło Warszawy i tutaj znajduje. Książę Drucki Lubecki ofiaruje tą ziemię i zakłada klasztor, klasztor wyjątkowy, klasztor, który ma być wydawnictwem, gdzie bracia będą pracowali właśnie przy maszynach i wydawali, i wydawali ten miesięcznik Rycerz Niepokalanej. Więc y, historia tego miejsca Niepokalanowa, które za trzy lata będzie już obchodził swoje stulecie, jest związana nierozerwalnie z Rycerzem Niepokalanej, bo to miejsce, ten klasztor po to powstał, żeby tutaj drukować właśnie ten miesięcznik Rycerz Niepokalanej.
Więc możemy mówić o wielkiej świadomości świętego Maksymiliana, który wiedział, że wydając pismo, no, przygotowując tego rodzaju publikacje, jest w stanie dotrzeć z tą jakby przestrzenią informacyjną, z przestrzenią wartości do tego szerokiego odbiorcy. Więc święty Maksymilian z naszego takiego dziennikarskiego punktu widzenia był człowiekiem mediów.
Oczywiście, że tak, był człowiekiem mediów i to tak w, w pełnym tego, tego słowa znaczeniu. Kiedy mówimy o ojcu Maksymilianie i o rycerzu, to musimy wiedzieć, że ojciec Maksymilian założył Rycerz Niepokalanej, mając cel, który mu przyświecał. Ten cel był bardzo jasny, że ten miesięcznik ma dotrzeć do, do każdego domu w Polsce, do każdej rodziny, a następnie do każdego domu i do każdej rodziny na całym świecie.
Ojciec powiedział o tym nakładzie pierwszym pięciu tysięcy egzemplarzy, ale wiemy, że ten maksymalny nakład rycerza był dużo, dużo większy.
Ten nakład systematycznie wzrastał. W roku trzydziestym nakład wynosił około stu tysięcy egzemplarzy Rycerza Niepokalanej miesięcznie, natomiast we, w trzydziestym ósmym roku osiągnął nakład miliona egzemplarzy w ciągu właśnie jednego miesiąca. Ten nakład milionowy udało się uzyskać tylko raz. Przed wojną, te, te ostatnie lata przed wojną, on wahał się właśnie w granicach osiemset tysięcy egzemplarzy w ciągu jednego miesiąca.
Więc nakład był, nakład był ogromny. Do, do tej liczby żadne prasa ani wtedy, ani dzisiaj nie jest w stanie, ta polska prasa nie jest w stanie się w ogóle zbliżyć. A jeśli jeszcze wtedy, jeśli jeszcze przypomnimy sobie, że tutaj drukowano też mały dziennik, pismo codzienne, prawda, które wychodziło w tygodniu w nakładzie około sto dwadzieścia pięć tysięcy egzemplarzy. Ten nakład soboto-niedzielny, bo to było na te dwa dni, wynosił ponad dwieście tysięcy, także miesięcznie tutaj w tym miejscu drukowano około pięciu sześciu milionów egzemplarzy różnych pism. Więc ten, te liczby są po prostu nieprawdopodobne.
To musi robić wrażenie. Przed rejestracją tej rozmowy rozmawialiśmy także z ojcem o tym, jak rycerz czy historia rycerza Niepokalanej związana jest z historią Polski. Z tym, co działo się na przestrzeni tych dziesięcioleci, od tego, co się działo przed wojną, w czasie wojny, w czasie, w czasie komuny.
Tak, ta historia tutaj się splata bardzo mocno z historią Polski i widać to, co się działo w Polsce, jak w soczewce widać właśnie tutaj w Niepokalanowie. Zakłada, ojciec Maksymilian zakłada Rycerz Niepokalanej w styczniu dwudziestego drugiego roku. Pożycza pieniądze na ten, żeby, żeby wydrukować ten numer, jeszcze wtedy w Krakowie był. Polska bardzo biedna. On nie ma potem pieniędzy, żeby, żeby spłacić ten dług, który zaciągnął w ogóle na, na, tą, na ten druk tego pierwszego egzemplarza, tego pierwszego, pierwszego wydania w styczniu. W sposób cudowny znajduje te pieniądze w zasadzie w, w, w bazylice naszej w Krakowie na jednym ołtarzu. Więc to pismo nawet na początku nie jest w stanie, nie jest w stanie na siebie spłacić siebie, ponieważ naród bardzo biedny, prawda, po rozbiorach, z trzech państw na nowo zrobione jedno, zorganizowane. Cała wschodnia Polska zniszczona przez Bolszewie w roku dwudziestym, ogromna przecież inflacja, więc to jest chyba najgorszy moment na zakładanie gazety. Zwłaszcza takiej gazety, co do, co, która to gazeta ma osiągnąć od razu w zamyśle ojca Maksymiliana no, y, ogromne, ogromne egzemplarze, która ma dotrzeć do każdego, do każdej rodziny w Polsce. Ale on nie zważa na okoliczności. To też jest jego cecha ojca Maksymiliana. Nie zważa na żadne przeciwieństwa, jeśli tego wymaga Niepokalana, jeśli tego wymaga akurat dany, dany moment, to i pewne, jeśli trzeba zrobić pewne rzeczy, to je robimy. Nieważne, nie, nie mają znaczenia żadne przeciwności, przeciwne okoliczności.
Porozmawiajmy o czasach no, tych, tych chyba najtrudniejszych drugiej wojny światowej, gdzie ta, ta działalność w ogóle franciszkanów była tutaj wręcz no, uniemożliwiona przez Nazistowskie Niemcy, które napadły na Polskę, męczeńska śmierć ojca Maksymiliana, to, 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 to także uderzyło w wydawnictwo, które franciszkanie prowadzili.
Uderzyło w wydawnictwo, uderzyło w ten klasztor. Klasztor wtedy u szczytu swojego rozwoju, około siedmiuset zakonników, zaraz właśnie przed wojną. Więc kiedy wkraczają Niemcy, większość tych właśnie mieszkańców wyjeżdża do innych klasztorów, do swoich domów. Tutaj zostaje kilkudziesięciu wraz z ojcem Maksymilianem i oni zostają we wrześniu aresztowani i wywiezieni do kilku obozów przejściowych. Więc tutaj klasztor zostaje zdewastowany, maszyny zostały te drukarskie zaplombowane. Tutaj zaczął stacjonować też garnizon niemiecki. I kiedy ojciec Maksymilian został we wrześniu aresztowany wraz z innymi braćmi, to tutaj pod tą nieobecność zostało trzech, trzech zakonników i oni mieli właśnie za zadanie opiekować się tymi żołnierzami polskimi, rannymi, którzy byli, no i czuwać nad tym miejscem. I kiedy wracał ojciec Maksymilian tutaj z braćmi w grudniu, a zostali uwolnieni właśnie z Ostrzeszowa, w tym roku minęła osiemdziesiąta piąta rocznica tego wydarzenia, zwolnieni z Ostrzeszowa właśnie w Niepokalane Poczęcie, ósmego grudnia. To tutaj ojciec Maksymilian, kiedy tutaj przybywa dziesiątego grudnia, natychmiast rozpoczyna staranie o to, żeby wydawać rycerza, żeby wydawać rycerz Niepokalanej tutaj w Niepokalanowie właśnie w tych okolicznościach wojennych. No i ten rycerz rzeczywiście wychodzi na przełomie roku czterdziestego i czterdziestego pierwszego. W tym numerze ojciec Maksymilian pisze taki piękny artykuł na temat prawdy, że prawda jest jedna, że prawda jest niezależna od, od, od tego, co się dzieje na świecie, że prawdy nie można podważyć, że prawda jest wszechmocna, że prawda jest niezwyciężalna. Taki artykuł, można powiedzieć, trochę teoretyczny, ale rzeczywiście ukazujący tą, że największa jest potęga boska, że żadne właśnie te ideologie, które wtedy tutaj rządzą, że one nie są w stanie tej prawdy zwyciężyć. I niedługo po tym właśnie, niedługo po tym zostaje aresztowany on i jeszcze inni bracia, między innymi ojciec Pius Bartosik, jego właśnie zastępca na stanowisku redaktora naczelnego. siedemnastego lutego zostają aresztowani czterdziestego pierwszego roku i już potem tutaj ojciec Maksymilian do Niepokalanowa nie wraca.
Jak wygląda aktywność i działalność w latach komuny?
Zaraz po drugiej wojnie światowej, już w roku czterdziestym piątym, tutaj bracia rozpoczęli drukowanie Rycerza Niepokalanej. Wspólnota znowu się tutaj znowu się pojawiła, około czterystu, czterystu zakonników. Rozpoczęto wydawanie Rycerza i on został wydawany niecałe osiem lat. W roku pięćdziesiątym drugim komuniści zamykają wydawnictwo, nie pozwalają drukować, więc ten, ten główny cel, który tutaj był pierwotnie, zostaje, no, Niepokalana zostaje, zostaje właśnie z tego, Zostaje to, utracił, utracił możliwość właśnie drukowania Rycerza Niepokalanej. I dopiero po, po niecałych trzydziestu latach, w roku osiemdziesiątym pierwszym, władze komunistyczne znowu pozwalają na drukowanie Rycerza Niepokalanej. To jest właśnie już po tym, jak się pojawiła Solidarność, po wyborze Karola Wojtyły na, na papieża. dziesięć lat właśnie po beatyfikacji ojca Maksymiliana. Pierwszy numer ukazuje się w październiku roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Błogosławi temu dziełu Jan Paweł drugi, nowy wtedy już prymas, prymas Glemp. I od tego roku, od roku osiemdziesiątego pierwszego, przez te czterdzieści trzy lata już nieustannie Rycerz Niepokalanej tutaj już jest wydawany.
Jest wydawany po dziś dzień, ma swoich odbiorców, jest kolportowany po polskich parafiach, różnego rodzaju ośrodkach, ale chyba także za granicę jest wysyłany. Co znajdziemy w Rycerzu Niepokalanej?
Ten numer styczniowy, który się ukazuje, właśnie wychodzi, to, ten, to jest pierwszy numer pod moją redakcją dopiero. Ale co możemy znaleźć w Rycerzu Niepokalanej? Znajdziemy tutaj również świadectwa różne, świadectwa działania Pana Boga, e, chociażby przez cudowny medalik. Jak również znajdziemy artykuły na temat małżeństwa i rodziny. A dla widzów Telewizji Republika myślę, że będzie szczególnie interesujący artykuł, świadectwo pana, pana Rafała Patyry i jego małżonki. Świadectwo, które mówi o tym, że nie ma takiego kryzysu małżeńskiego, którego nie można by pokonać, jeśli się zaprosi do tego, do swojego życia, do swojego małżeństwa Matkę Bożą, Pana Jezusa. Wtedy każdy kryzys, nawet największy, można pokonać. Także Państwo Patyrowie napisali to świadectwo i bardzo im za to dziękuję.
No, to wydaje się dobra zachęta do tego, żeby sięgnąć do pierwszego wydania Rycerza Niepokalanej pod redakcją redaktora naczelnego ojca Krzysztofa Flisa. Ojcze, serdecznie dziękuję za tę rozmowę. Dziękujemy za obecność na polskim rynku wydawniczym i, i my również chyba przyłączymy się do takich życzeń bożonarodzeniowych.
Życzę wszystkim widzom Telewizji Republika błogosławionych, radosnych świąt. Życzę dużo nadziei, dużo, dużo radości i też, aby pamiętali o tym, że Pan Bóg jest większy od tego całego zła. Że to zło, które zdaje się panoszyć i zdaje się być takie wszechmocne, że ono tak naprawdę jest, jest, jest czymś bardzo niewielkim wobec mocy Pana Boga. Jeśli będziemy trwać przy Panu Bogu, nie stracimy ani nadziei, choćbyśmy stracili wszystko, to nie stracimy wtedy wiary. Także tego głębokiego zaufania, nadziei i radości w Panu Bogu wszystkim życzę.
Bardzo dziękujemy i oddajemy głos do studia.